Witajcie dzieci. Mam na imię Asia i przeczytam wam dzisiaj osiemnasty rozdział z książki Czy naprawdę misjonarze się nie boją? Pod tytułem Odciski kopyt. Zapraszam. Już niedługo będziemy na miejscu, moja wierna przyjaciółko. To był długi, gorący dzień. Pan Ruby poklepał z czułością klacz, na której jechał przez ostatnie dziesięć godzin. Dwanaście godzin autobusem wczoraj, a teraz cały dzień z tobą. Zatrzymamy się przed zmrokiem, staruszko. Po nocy przespanej w domu, w którym zostawił pożyczonego konia, pan Ruby kontynuował podróż pieszo. Dwa i pół dnia marszu wąską ścieżką pnącą się po górach Sierra Madre była wyczerpującą wyprawą. Zmęczonemu podróżnikowi wydawało się, że ma za sobą znacznie dłuższą trasę niż faktycznie przebył, a niesiony bagaż wydawał mu się teraz wielokrotnie cięższy niż kiedy rozpoczynał wędrówkę. To zdecydowanie najbardziej wyczerpująca wycieczka ze wszystkich, jakie kiedykolwiek odbyłem, westchnął mężczyzna. Kiedy nareszcie ujrzał wioskę, położył niesioną paczkę i usiadł na kamieniu w cieniu drzewa. Przez długi czas spoglądał w stronę celu swojej podróży, malutkiej meksykańskiej wioski Geleany. Nigdy dotąd nie był tak wysoko w górach. Dachy, pokryte trzciną, wystawały ponad gęste drzewa i winorośle. Znajdował się już na tyle blisko osady, że był w stanie dostrzec wieżyczkę kościoła, główny plac i mostek. Czy to naprawdę miejsce, do którego przysłał mnie Bóg? Zastanawiał się głośno. Zanim wyruszył dalej, wzniósł oczy ku górze. Boże, jeśli chcesz, żebym właśnie tutaj wygłaszał kazania, nie będę się lękał. Wiem, że Ty będziesz blisko mnie. Jednak wbrew swoim obawom pan Ruby spotkał się w wiosce z bardzo ciepłym przyjęciem. Miejscowi bardzo chętnie gościli wędrowców. Pierwszą noc pan Ruby spędził u indyjskiej rodziny z plemienia Huichol. Od razu zaczęli wypytywać go o książki, które niósł ze sobą w dużym pakunku. Mimo że sami nie potrafili czytać, słuchali uważnie każdego słowa, które on czytał im na głos. Zawołali także swoich przyjaciół, a ich mały domek zapełnił się chętnymi do wysłuchania Bożego poselstwa.
Na pierwszą w historii tej wioski lekcję szkoły sobotniej przybyło ponad dwadzieścia osób. W kolejną sobotę przybyło już niemal pięćdziesięciu odświętnie ubranych mieszkańców. Jakiż to był wspaniały czas spędzony na wspólnym śpiewie, modlitwie i wspominaniu zapamiętanych z Biblii wersetów. Następnego dnia rano pana Ruby odwiedził religijny przywódca lokalnej społeczności. Towarzyszył mu jeden z jego popleczników, mężczyzna wyjątkowo potężnej postury. Masz opuścić naszą wioskę, oznajmił przywódca tonem nieznoszącym sprzeciwu. Daję ci czas do zachodu słońca. Jednak pan Ruby, nie przejmując się pogróżkami, kontynuował swoją pracę, a w efekcie kolejnego poranka u jego drzwi pojawili się ci sami dwaj mężczyźni. Tym razem przywódca milczał, a ten drugi ciężko położył swoją ogromną dłoń na ramieniu pana Ruby i wycedził przez zęby. Jeśli nie znikniesz stąd do południa, zabijemy cię. Dobrze, odejdę, odrzekł misjonarz, starając się opanować drżenie głosu. Ale najpierw będę musiał porozmawiać o tym z Panem Bogiem. Jeśli On będzie chciał, abym to miejsce opuścił, tak uczynię. Jeśli jednak jego życzeniem będzie, abym został i pracował dla tych dobrych ludzi, nie odejdę stąd. Owszem, to są dobrzy ludzie, ale to nasi ludzie, warknął przywódca. A my nie chcemy, żebyś tu wygłaszał swoje kazania. Teraz wszyscy mówią o twojej nowej religii. Opuść to miasteczko, póki jesteś jeszcze żyw. Chyba że chcesz skończyć poćwiartowany na karmę dla sępów. Misjonarz wiedział, że mężczyzna nie żartował. Cały poranek żarliwie się modlił. Boże, co mam czynić? Wygłaszać kazania tym ludziom i zostać zabitym? Cokolwiek jest twoim planem, ja jestem gotów. Proszę, daj mi znak do południa. Dziękuję ci, Boże. Ufny w Boże prowadzenie pan Ruby powrócił do swojego zadania i z nie mniejszym zapałem modlił się, żeby Bóg nie pozwolił przeszkodzić jego pracy.
Gdy po południu pan Ruby przechodził przez mostek, z naprzeciwka podbiegli ku niemu dwaj mężczyźni, wymachując maczetami krzyczeli wściekle: Przysłano nas, by cię zabić! W ich oczach błyszczała czysta nienawiść. Wypowiedz swoje ostatnie słowo! Dziękuję, że jesteście bardzo mili, moi przyjaciele. Mam jedno ostatnie życzenie. Pan Ruby próbował zachować zimną krew. Chciałbym porozmawiać jeszcze jeden ostatni raz z Jezusem. Nie chcę umierać bez podziękowania Mu za takie wspaniałe życie. On jest moim najlepszym przyjacielem. Rozumiecie to, prawda? Zabójcy spojrzeli na siebie, nic nie pojmując. Jednak kiwnęli głowami i z zaskoczeniem obserwowali, jak obcy, biały człowiek klęka na małym mostku i zaczyna się modlić. Nagle jeden z nich zaczął raz po raz odwracać się nerwowo. Jakiś człowiek na koniu! Wynosimy się stąd! Krzyknął. Zanim pan Ruby podniósł się z kolan, po jego niedoszłych zabójcach nie było już śladu. Misjonarz szukał wzrokiem jeźdźca, którego i on przed chwilą słyszał, ale nigdzie go nie wypatrzył. Kiedy tak stał, rozglądając się, na most wszedł jakiś mężczyzna. Czy widziałeś może konia i jeźdźca, którzy właśnie nas minęli? Zapytał go pan Ruby. Przyjacielu, widziałem już z daleka, jak klęczałeś pośrodku mostu. Byli też dwaj mężczyźni stojący nad tobą. Oni przed chwilą uciekali, a ty wstałeś. Nie było tu ani żadnego konia, ani żadnego jeźdźca. Pan Ruby długo szukał śladów kopyt na zakurzonej drodze, ale nie mógł znaleźć ani jednego. Gdy podniósł głowę do góry, usłyszał słowa: idź i głoś dalej.